Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Jacek Szczurowski, jestem konsultantem firmy Elitmind. Wspólnie z Łukaszem Żelazko będziemy chcieli Państwu przedstawić nowoczesną hurtownię danych bazującą na chmurze Azure, na chmurze Microsoft. Będziemy chcieli Państwu pokazać, jak wykorzystać wspólnie komponenty takie jak Azure Data Factory, Azure Databricks, Azure Synapse, Azure SQL Database, aby stworzyć coś, co będziemy mogli nazwać szeroko rozumianym BI-em. Oczywiście poznacie też nowinki, tak na przykład jak Synapse w wersji kolejnej, który łączy w sobie wszystkie te komponenty. Także proszę nas obejrzeć do końca. Jestem pewien, że będą Państwo zadowoleni i poznają Państwo nowe, nieznane przez Państwa elementy, które wchodzą w skład właśnie chmury Azure.